Nie żyje Stanisław Tym, legenda polskiego kina. Aktor zmarł w wieku 87 lat. Już w okresie PRL był niezwykle popularny. Sławę przyniosły mu role w filmach Miś i Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. Był także scenarzystą. Razem ze Stanisławem Bareją napisali teksty do jednych z najbardziej kultowych polskich filmów. W wolnej Polsce dalej występował, pojawiał się na deskach wielu teatrów w całym kraju, a także w filmie i telewizji. Stanisław Tym pisał również felietony. Jego teksty ukazywały się m.in. na łamach Wprost, Rzeczpospolitej i Polityki.